Adam Grabowski zastąpi Jacka Skroka na stanowisku trenera E-Leclerc Radomki Radom. Jak informuje radomski klub, ze względu na problemy zdrowotne trener Jacek Skrok nie będzie pełnił dalej roli pierwszego trenera drużyny w trwającym sezonie Ligi Siatkówki Kobiet. Jego miejsce zajmie Adam Grabowski, który między innymi jako asystent zdobył brązowy medal Mistrzostw Europy z reprezentacją Polski. W swojej karierze trenerskiej prowadził takie drużyny jak P T P S Piła, Stal Mielec czy Atom Trefl Sopot. W ostatnich latach natomiast związany był z Pałacem Bydgoszcz, K S O Ostrowiec Świętokrzyski, M K S Dąbrowa Górnicza czy Wisłą Warszawa. W obecnym sezonie zastąpi Jacka Skroka, który można powiedzieć, że jest twarzą projektu reaktywacji Radomki. Szkoleniowiec objął zespół przed sezonem dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, kiedy to radomianki występowały na zapleczu Ekstraklasy. W poprzednich rozgrywkach E-Leclerc Radomka grała już w Lidze Siatkówki Kobiet i zajęła ósme miejsce w tabeli. W obecnym sezonie radomianki zaczęły rozgrywki jednak bardzo źle. Po siedmiu meczach mają na koncie siedem porażek. Debiut Grabowskiego jako pierwszego trenera E-Leclerc Radomki już w poniedziałek w Radomiu podczas meczu z Eneą P T P S M Piła.